Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Mateusza. Jezus podążył w okolice Tyru i Sydonu, a oto kobieta kananejska, wyszedłszy z tamtych stron, wołała: Ulituj się nade mną, Panie, synu Dawida. Moja córka jest ciężko nękana przez złego ducha. Lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. Zapamiętajmy to zdanie, ono jest bardzo ważne. Lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. Na to podeszli jego uczniowie i prosili go: odpraw ją, bo krzyczy za nami. Lecz on odpowiedział: jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. A ona przyszła, padła mu do nóg i prosiła: Panie, dopomóż mi. On jednak odparł: niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. A ona odrzekła: tak, Panie, lecz i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu ich panów. Wtedy Jezus jej odpowiedział: o niewiasto, wielka jest twoja wiara, niech ci się stanie, jak pragniesz. A od tej chwili jej córka była zdrowa. Pamiętacie to zdanie? Lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. Słowo Boże, odwieczne słowo Ojca, nie odzywa się ani słowem. Nie odpowiada słowem na modlitwę, która jest dobra, która jest dobrze skonstruowana. Nie wiem, czy pamiętacie, że Bartymeusz modlił się dokładnie taką samą modlitwą. Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Synu Dawida, ulituj się nade mną. I Jezus się zatrzymał. Oczywiście nie za pierwszym razem, tylko za drugim, ale Bartymeusz krzyczał głośno. Może nawet nie głośniej od niej, bo ona naprawdę krzyczała głośno. Aż uczniowie mówili: odpraw ją, bo krzyczy za nami. Ona naprawdę głośno krzyczała. Bartymeusz też głośno krzyczał. Może ona bardziej od niego. Ale on był Izraelitą, a ona nie. Kim ona była tak naprawdę? Mateusz mówi, że ona była Kananejką. Natomiast Marek mówi, że to była Syrofenicjanka.
Syro-Fenicjanka. Ani Fenicjanka, ani Syryjka, Asyryjka. To są trzy kultury. Trzy kultury, które są różne od siebie, a jeszcze w dodatku ona modli się modlitwą Izraelitki, którą nie jest. Ma w sobie trzy kultury. Musimy pamiętać, że w tamtych czasach kultura zawsze wiązała się z religią, z wyznawaną religią. Wyznawana religia mówiła, kto ma jaką kulturę. A to była pogańska kultura, to były pogańskie kultury, więc ta kobieta jest poganką i to jeszcze taką wymieszaną poganką i zachowuje się jak Izraelitka, krzyczy jak Izraelitka, ale nie jest Izraelitką. Modli się jak Izraelitka, ale nie jest Izraelitką. Znacie to skądś? Dzisiaj wielu ludzi, choć są chrześcijanami, katolikami, 95% czy nawet więcej, kiedyś było katolików w Polsce, ale ludzie zachowują się jak poganie. Tatuaże, 10% Polaków ma tatuaże, coraz więcej. I to nie jeden tatuaż, tylko mnóstwo. Niektórzy tatuują sobie nawet twarz. To jest szok. Czoło, różne napisy, nie wiadomo jakie. Często to są takie pogańskie sprawy. No, wielu ludzi chodzi do kościoła, przyjmuje sakramenty, ale bez wiary. Ta kobieta nie ma wiary w tym momencie. Ona nie ma wiary. Ona ma miszmasz, kulturowy miszmasz, ona pochodzi z kulturowego miszmaszu takiego i ma wielką potrzebę przyjścia do Jezusa, bo ta córeczka jest nękana przez złego ducha. Ludzie dla swoich dzieci zrobiliby wiele. I widać to nawet dzisiaj. Ale Jezus jest nieugięty. Pamiętajmy, że Jezus zawsze jest ten sam. On się nigdy nie zmienia. Skoro raz tak się zachował, to zachowa się tak i drugi, i trzeci, i czwarty wobec takich ludzi jak ta kobieta. Wobec tej kobiety nawet Kościół wznosi modlitwy wstawiennicze. Odpraw ją, bo krzyczy za nami, aż się uczniowie modlą do Jezusa. Zrób coś.
Nic się nie dzieje, nic się nie zmienia. Jezus mówi prawdę, że został posłany do Izraela, do domu Izraela. Pamiętajmy też, że przed przyjściem Jezusa pojawił się Jan Chrzciciel, który przygotował drogę Jezusowi. On swoim głoszeniem, swoim trudnym głoszeniem obrzezywał serca tych, którzy go słuchali. Jego słowa były trudne. I słowa Jezusa też są trudne. Zobaczcie, że ta kobieta nie kłóci się z Jezusem. Dzisiaj wielu ludzi kłóci się z nauką Kościoła. Miałem nawet ostatnio taką rozmowę. Ktoś miał jakiś problem i mówię, nawróć się. Ale z czego mam się nawrócić? No żyjesz w związku niesakramentalnym. Ten człowiek, z którym żyjesz, nie jest twoim mężem. On ma żonę, ale my nie współżyjemy. Ale gorszycie innych ludzi. Na zdjęciach wyglądacie jak para. Nie róbcie tak. To jest grzech. Aj tam, aj tam. A księża? No i zrzuciła ta osoba oczywiście rozmowę na czyjeś grzechy. No i ta kobieta dokładnie tak samo mogła postąpić. Nie chcesz mi dać tego, o co cię proszę? Co z ciebie za Bóg? Co z ciebie za prorok? I mogłaby tak się zachowywać, a ona tak się nie zachowuje. Inni by się tak zachowali, inni się tak zachowują. Ona się tak nie zachowuje. Zobaczcie, ona ma pokorne serce. Ona wytrzymuje to, co Jezus mówi, nawet nie do niej, tylko do chłopaków, do uczniów. Ale ona to wszystko słyszy. On do nich mówi. Jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. On mówi do nich, a ona to słyszy. I co robi? Pada mu do nóg, na kolana. Na kolana mu padła przed nim i go prosiła. Ale on nadal mówi, niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. On nie traktuje jej jak dziecka, tylko traktuje ją jak zwierzę. Dzisiaj bardziej zwierzęta się traktuje dobrze, bardziej niż ludzi. Dzisiaj wchodzimy w straszną pułapkę, naprawdę, to jest straszne. Nie wiem, kiedy się ludzie obudzą, bo to prowadzi do wielkiego nieszczęścia. To znaczy, że Jezus jest już blisko. To, co się dzieje dzisiaj z tym humanizowaniem zwierząt, a odhumanizowywaniem ludzi. No po prostu naprawdę jest tragedia. No ale wróćmy do tego, co przed chwilą czytaliśmy.
Ona wytrwała. Ona wie, że nie jest godna, żeby otrzymać tą łaskę, o którą prosi Jezusa. I ona chce tylko okruszek. Tak, Panie, lecz i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu ich panów. Ona nazywa go Panem. To nie jest tytuł grzecznościowy. Proszę Pani, proszę Pana. Tak nazywano Boga. Pana. Pan to jest Bóg. Ty jesteś moim Bogiem. Ona rezygnuje ze swoich tych, ze swojej przeszłości, stąd, skąd ona pochodzi. Ona z tego rezygnuje. Ona się tego wyrzeka. Ona odchodzi od tego. Ona zaczyna stawać się naprawdę Izraelitką. Ona przyjmuje chrzest. To jest chrzest takiego cierpienia, takie obrzezanie, takie trudne słowa, które nie są odrzucone, przyjęte i to oczyszcza jej serce. Jezus naprawdę daje jej to, czego ona chce. Nawet nazywa ją niewiastą. Wielka jest twoja wiara. Niech ci się stanie, jak pragniesz. I ona otrzymuje to, czego chciała. Dlaczego Jezus nie dał jej tego na początku? Bo pamiętacie może, że Jezus mówił, że jak zły duch wychodzi z człowieka, duch nieczysty, to błąka się po pustyni, po miejscach pustynnych, szuka odpoczynku, ale nie może go znaleźć. Potem przychodzi, wraca do tego miejsca, skąd wyszedł, patrzy, niezajęte, niezamieszkane. Nie ma tam Boga. No to co? No to bierze 7 złych, gorszych duchów od niego samego i przychodzą i mieszkają. I stan tego człowieka się staje dużo gorszy niż poprzednio. Ta dziewczynka była nękana przez złego ducha. Gdyby Jezus wyrzucił tego złego ducha, a nie zamieszkałaby tam wiara w Niego, tylko dokonałby się rytuał, bez wiary, diabeł by poszedł, zaraz by wrócił szybko. I stan tej rodziny stałby się dużo gorszy. Tutaj jeszcze nie ma mężczyzny, nie ma ojca. Więc ta sytuacja jest bardzo trudna, bardzo ciężka. Ta sytuacja przypomina to, co się dzieje dzisiaj w Polsce, na świecie. Co to znaczy kultura katolicka? Jak byście to określili? Kto jest katolikiem? Jakbyście tak szli po ulicy i powiedzieli, kto jest katolikiem? Umiecie tak poznać? Tak po ciuchach, po wyglądzie katolika? Ktoś, kto chodzi z takim krzyżem, to jest katolikiem? Może tak, może nie.
Siostrę zakonną można poznać po habicie, tak samo braci zakonnych, księży można po sutannach poznać, a reszta? Reszta świeckich? A muzułmanina jesteś w stanie rozpoznać? Bo ja tak. Nie tylko po kolorze skóry. Po tym, jak mówi, jak się ubiera. Muzułmanki też można poznać po tym, jak się ubierają, nie tylko po kolorze skóry. Są też muzułmanki, które żyją w Polsce, są Polkami, które przeszły na islam. Żydówkę też jestem w stanie rozpoznać. Wierzącą Żydówkę, taką ultra wierzącą. A katolika? Jak rozpoznać katolika? Katolika będzie można rozpoznać po tym, że żyje Biblią i tradycją. To jest jedno źródło, źródło objawienia. Biblia i tradycja. Tradycja, która wyraża się przez głoszenie apostołów, naukę apostołów, która jest jeszcze potwierdzona przez ojców Kościoła i urząd apostolski, urząd magisterski, magisterium Kościoła. To jest objawienie. To jest jedno źródło. Jedno i to samo źródło. I teraz dzisiaj katolicy no, nie wyglądają jak katolicy. Nie, kobiety nie chodzą skromnie ubrane. Kobiety często ubierają się jak mężczyźni, mężczyźni jak kobiety. Dzisiaj nawet na igrzyskach nie wiadomo, czy to jest kobieta, czy mężczyzna. Nie ma skromności. Nie ma tych czterech cnót kardynalnych. Roztropność, sprawiedliwość, męstwo, umiarkowanie. Po tym rozpoznajemy człowieka wierzącego. Miłość, nadzieja, wiara, miłość. Po tym można człowieka poznać. Że to jest kultura katolicka, chrześcijańska. Ten, kto chodzi do kościoła, <laughs> wcale nie musi być katolikiem wierzącym. To może być katolik poganin. I taki katolik poganin przychodzi do Jezusa z problemami, modli się po katolicku różnymi modlitwami, pompejanką, mszą świętą, różańcem, koronką, Biblią i nic nie słyszy. Nikt do niego nic nie mówi. Ani słowa, nic. Jezus się nie odzywa ani słowem. Dlaczego? Bo może masz serce nieobrzezane, jak ta kobieta.
I trzeba obrzezać najpierw to serce. Nie dawajcie psom tego, co święte. Zobaczcie, że Jezus nazywa ją pieskiem, no, traktuje ją jak psa. Nie dawajcie psom tego, co święte. Nie rzucajcie pereł przed wieprze. Wieprza najpierw trzeba odwieprzyć. I taka rozmowa, w której nie ma żadnego marudzenia, narzekania. Tutaj nie ma narzekania z jej strony. Ona nie narzeka, w ogóle nie narzeka w stronę Jezusa, w stronę uczniów, w stronę Kościoła. Ona się nie wybiela, ona nie porównuje się z innymi. A innych potraktowałeś lepiej. Na przykład takiego Bartymeusza potraktowałeś lepiej. A Bartymeusz stracił wzrok prawdopodobnie dlatego, że żył źle. A może ona żyła zawsze dobrze, ale ta kultura, ta jej kultura była taka nijaka, takie miszmasz kulturowe. Trochę tego, trochę tego, trochę tego. Miała dobre intencje, ale co z tego? I po tej rozmowie, zobaczcie, to jest kilka zdań. I jest wiara. Jezus nie uzdrawia tej dziewczynki od razu, bo byłoby źle, byłoby dużo, dużo gorzej z tą dziewczynką, z tą rodziną. Mam nadzieję, że zostałem zrozumiany i jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.